Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. W tym odcinku chciałem Wam pokazać jakby drugi sposób naprawiania błędów, to jest bardzo ważne, na dwóch linkach, bo czasami nam i lewa, i prawa noga odchodzi, więc pokażę Wam kolejny właśnie sposób naprawiania błędów. Zaczynamy. Na czym polega naprawianie błędów na dwie linki? Czasami tak się zdarza, że czasami i lewa noga nam schodzi do środka, i prawa noga nam schodzi do środka. Czasem nie możemy tego właśnie wyczaić, więc te dwie linki pokażą nam, jak to właśnie zrobić. To te linki mają punkt odniesienia, tak? Linki są troszkę wężej niż na szerokość barków, tak? Czyli pozycja linki muszą być w środku. No i ta sama zasada, chodzi, żeby nie wpadać na te linki gdzieś lewą nogą, gdzie jak myśli lewą dobrze, to prawa nam będzie zachodziła. No to właśnie są te błędy i trzeba naprawiać. Naprawdę musicie się mocno na tym skupić. I tak samo jak w poprzednim odcinku, staramy się po prostu robić to wszystko na ciosach prostych na razie. Te sierpy, haki starajcie się zrobić później, tak? Na razie naprawcie to wszystko na ciosach prostych. I tak samo jak w poprzednim odcinku, przy lewym prostym zróbcie sobie dwie długości, jedno, dwie długości, tak? Przy podwójnym lewym tak samo, tu pracujemy sobie hop, hop, czy przy lewym prawym tak samo, tu. Jeżeli te nogi będą uciekały, to znaczy, że gdzieś ten błąd jest, tak, który powoduje, że na sparingach czy gdzieś na worku na tarczy nie możemy wykonać tego poprawnie i się denerwujemy, tak? I później jakieś dziwne nam w głowie zachodzą myśli, że się nie nadajemy. Nie, my nadajemy się, tylko trzeba właśnie naprawić te błędy. Dziękuję, to wszystko w tym odcinku. Naprawdę starajcie się, właśnie jeszcze raz powtarzam, będę powtarzał, powtarzał, bo to, że raz powiem czy dwa razy, to nic nie da. Trzeba 10 tysięcy razy powtarzać każdemu zawodnikowi, każdy ten błąd wytykać, tak? Żeby naprawiali te błędy. Naprawianie błędów, jeszcze raz powtarzam, to jest droga do waszego rozwoju. Linki, zwykłe linki, które pokazują nam punkt odniesienia, gdzie jak mamy stać, gdzie są te błędy, powodują to, że my widzimy te błędy. Trzeba później zrozumiemy te błędy i naprawimy, wtedy możemy dalej iść do rozwoju. Naprawdę nie warto iść, ja jeszcze raz powtarzam, nie warto iść dalej cały czas programem, coś nie zakończymy, coś nie wychodzi, idziemy, bo później naprawdę są to później przykre skutki w postaci dziwnych tam ciosów, jakie dostajemy po głowie, tak? Jeszcze raz, droga do rozwoju to jest naprawianie swoich błędów. Zapraszam na kolejny odcinek, zapytaj trenera i śledźcie nas na Facebooku.